Dzień dobry, moi drodzy Państwo, witam serdecznie ponownie na kanale. Wiem, że troszeczkę mnie nie było. Wszystko z powodu tego, że no, chorowałem. Miałem zapalenie gardła, również problemy z zatokami i najzwyczajniej w świecie nie brzmiałem. Nadal zresztą, jak spójrzcie, pewnie nie ma rewelacji, aczkolwiek czuję się już, że tak powiem, na siłach do ponownego nagrywania, więc wracam i na YouTube'a, i na TikToczka tutaj bardzo, bardzo powoli. I oczywiście na dobry start poniedziałku, bo jeszcze wieczorkiem naturalnie zarzucę Wam przegląd ligowy numer 5. No to na dobry start poniedziałku mam dla Was szybkie omówienie grup VCT Challengers 2, bo wczoraj, czyli w niedzielę, odbyło się oczywiście losowanie grup. Poznaliśmy, jak wygląda grupa A, poznaliśmy, jak wygląda grupa B. No i co tu dużo mówić, no podstawowy wniosek, jaki od razu się nasuwa w grupie A, w której jest G2, Fnatic, FPX, acend, OG, LDN, United i FOKUS jest taki, że ta grupa to jest niesamowicie grupa Stacked. No a grupa B, Guild Esports, Gambit, Team Liquid, Natus Vincere, BBL i Big. No grupa, w której raczej wszystko się wydaje na pierwszy rzut oka jasne, ale wróćmy do grupy A, zacznijmy to wszystko sobie na spokojnie. Jeszcze Wam wyjaśnię, że generalnie wyglądało to tak, że drużyny, które znalazły się w playoffach VCT Challengers 1, były rozstawione, więc wiedzieliśmy wszyscy, że na pewno nie dojdzie do sytuacji, w której więcej niż 3 zespoły z playoffów VCT Challengers 1 będą w tej samej grupie podczas VCT Challengers 2. No a że do playoffów przecież VCT Challengers 1 nie awansowało chociażby acend, nie awansowało również LDN United właśnie, no to od razu wiedzieliśmy, że szykują nam się potencjalnie prawdziwe bomby. No i te bomby znalazły się w grupie A. I OG LDN United, czyli oczywiście połączenie LDN z OG, o którym więcej opowiem wieczorem w przeglądzie ligowym, jeżeli przez ostatni tydzień nie śledziliście za bardzo tego, co się działo. No i acend, obie te ekipy wylądowały w grupie A, w której dodatkowo jest FunPlus Phoenix, czyli oczywiście triumfator Challengersów jedynki, G2 Esports, czyli wicemistrz Challengersów jedynki i Fnatic, czyli brązowy medalista Challengersów jedynki. A do tego mamy FOKUS, zwycięzcę VCT EMEA Promotion, najlepszy zespół z lig regionalnych podczas wiosennego splitu VRL-i. I to zespół wywodzący się z jednego z najmocniejszych VRL-i, czyli z VRL-a niemieckiego. To wszystko sprawia, że grupa A jest kosmiczna. Jest kosmiczna z wielu powodów.
Oczywiście FPX nie dokonało żadnych zmian, to wciąż jest ten sam zespół. Gdzieś tam potencjalnie mówi się o tym, że ktoś będzie im pomagał. Mówi się m.in. o jednym z Polaków, że może im pomagać w niektórych meczach, jeżeli Angel nie będzie zdolny do gry. No ale oprócz tego oczywiście żadne zmiany się nie pojawiły, pomimo tego, że były jakieś tam oferty za Ardisa mityczne z jakiejś tam dalekiej Azji. Więc FPX zdecydowanie oczywiście zespół, który tutaj gdzieś myślę każdy po prostu będzie musiał brać pod uwagę, że będzie rozdawać karty właśnie podczas VCT Challengersów dwójki. No i G2 Esports, kolejny zespół, który nie zdecydował się na żadne zmiany, to oczywiście ta sama ekipa, która myślę, że zawiodła. Zawiodła podczas VCT Masters w Reykjaviku. Mówiło się o tym, że G2 może być potencjalnym faworytem, ale jak wszyscy naturalnie wiemy, to Optic przecież wygrało cały turniej, G2 nawet oczywiście nie było w top 3, także wiele do udowodnienia na pewno podczas tego sezonu ligowego. Do tego mamy Fnatic. Fnatic, w którym na pewno będzie grał Fearow, obok Boostera, Mystika i Derke. I jeszcze nie wiadomo tak naprawdę, kto wejdzie tutaj w rolę Sentinela do końca. Pojawiają się jakieś plotki o Dimasiku chociażby, aczkolwiek na ten moment ciężko mi stwierdzić, kto rzeczywiście zajmie to piąte miejsce. Skład na pewno już jest zlokowany, więc niedługo powinien być albo zlikowany, albo ogłoszony. Aczkolwiek wobec Fnatic ja szczerze mówiąc nie mam wielkich oczekiwań. Wydaje mi się, że to akurat zespół, który potencjalnie może nawet zamknąć całą tę grupę, o czym opowiem za chwileczkę. Acend, tutaj naturalnie już znamy nowy skład, Monster dołączyli. Niezmiennie STARXO z Xinet jako core tego zespołu. Ciekawe zmiany, oczywiście w praktyce zobaczymy, jak Acend będzie działać, ale na pewno gdzieś tutaj wierzę głęboko w to, że nasi panowie tutaj dwaj pokażą klasę, podobnie jak i MOLSI. Do OG LDN United dołączył Hype, czyli po prostu wymiana Dreamasa na Hype'a. Cały czas to połączenie czterech Litwinów i jeden Polak. No i FOKUS tutaj naturalnie udało się zatrzymać gdzieś ten roster, który też, że tak powiem, no miał swoje znaki zapytania. Pojawiały się oferty w stronę JuGiego chociażby, który był absolutną rewelacją, jeżeli chodzi właśnie o VRL Dash, czy później turniej VCT EMEA Promotion, który FOKUS naturalnie wygrało. I obiecałem sobie, że troszeczkę powiem o grupie i też wytypuję trzy drużyny, które awansują do playoffów z tej grupy, więc jeżeli chodzi o tę grupę, to powiem tak. Przede wszystkim nie żywię wielkich nadziei wobec Fnatic, tak jak już powiedziałem, niezależnie od tego, jak finalnie będzie wyglądać skład. Moim zdaniem po prostu troszeczkę ta formuła z Boasterem w roli in-game lidera się wypaliła i ja nie do końca wierzę w to, że będą w stanie jeszcze raz zrobić playoffy, choć też nie wierzyłem w nich przed pierwszym sezonem i wiemy, jak się to skończyło. Zobaczymy, może Derke Hypercarry znowu zadziała. FPX, wydaje mi się, że meta generalnie ta, która będzie, zwłaszcza po nowym patchu, może im sprzyjać. FPX niesamowicie kreatywny zespół. Wydaje mi się, że będą jako pierwsi szukać potencjalnie wykorzystania Fade w swoim matchupie.
W swoich kompozycjach, przepraszam bardzo, więc na pewno tutaj żywię duże nadzieje i myślę, że FPX ma duże szanse, żeby wyjść z grupy. G2 Esports, tu wszystko zależy, myślę, od tego, jak G2 upora się z własnymi demonami. Fajnie, że w końcu nie zdecydowali się na zmianę w składzie, paradoksalnie. Chcę zobaczyć jeszcze raz ten zespół w akcji podczas Challengersów i ewentualnie, jeżeli znów by miała być klapa, no to wydaje mi się, że trzeba będzie się finalnie pożegnać no chyba z Mixwellem, bo to też troszeczkę jak w przypadku Boostera, filar, którego formuła w pewnym momencie może się wypalić. OG LDN, myślę, że Hype to jest naprawdę ciekawe wzmocnienie. Wydaje mi się, że OG może być lepsze z Hype'em niż z Dreamasem. Mówiło się o Kamyku, mówiło się o Dimasiku, wcześniej na testach był również m.in. U-Break. Ten transfer może moim zdaniem wypalić i FOKUS to na pewno będzie czarny koń tej grupy. Jakby dla mnie ci goście są na takiej świeżości, też bardzo dobrze czują te kompozycje z Neon. Wydaje mi się, że to może być zespół, który będzie potencjalnie czarnym koniem gdzieś całej tej grupy. No i jeżeli miałbym teraz obstawiać, kto wyjdzie z grupy A do playoffów, to powiedziałbym, że będzie to FunPlus Phoenix, że będzie to ekipa Acend i że będzie to ekipa FOKUS. Obawiam się, w sensie inaczej. Chciałbym, i to był mój pierwszy typ, tylko stwierdziłem, że on może być zbyt oczywisty. Pierwszy mój typ był FPX, Acend i OG LDN United. Aczkolwiek czegoś zabrakło w LDN w pierwszym sezonie. Zastanawiam się, czy tego po prostu nie zabraknie po raz kolejny. Czy znowu nie będzie takiego momentu słabości, jaki się pojawił. Tam MOLSI przecież tłumaczył, że nawet oni w pewnym momencie już nie wiedzieli, że mają szansę, już było trochę rozluźnienia. Aczkolwiek to jest ciekawy ruch na pewno z tym połączeniem dwóch organizacji. To tylko dowodzi, że projekt jest moim zdaniem długofalowy, no bo połączenie tych dwóch organizacji najpewniej jest na fali tego, co ostatnio ogłosił Riot, że będzie coś a la franczyza w 2023 roku, że będą patrzyli na struktury, na zaplecze organizacji OG LDN United, dwie organizacje połączone, no to pachnie solidnym zapleczem również finansowym, projektem dalekosiężnym, więc życzeniowo powiedziałbym FPX, Acend, OG LDN United, ale wydaje mi się, że FOKUS może po prostu mieć coś takiego, że zaskoczy. Równie dobrze zaskoczone może być Acend, też nie miejcie złudzeń, ale ja po prostu nie widzę wielkich szans ani dla Fnatic, ani dla G2. Wydaje mi się, że te ekipy nie będą w wyścigu o playoffy. Może się prawdopodobnie, no, szansa na to, że się pomylę, jest duża, ale na dziś po prostu trochę życzeniowo, trochę gdzieś tam na logikę postawię, że te cztery zespoły będą się biły o playoffy. Będzie to Acend, będzie to OG LDN United, FPX i ewentualnie FOKUS. Grupa B, tutaj myślę, że sprawa jest dużo łatwiejsza. Wydaje mi się, że tutaj też Gobbi, który odchodzi na CS-a trenować, to może być ciekawy ruch, to potencjalnie zwiększenie firepowera w Big, ale z drugiej strony odebranie im ogromnego mózgu, więc wydaje mi się, że Big tutaj będzie niestety, ale faworytem do tych bottom miejsc, tak jak i w pierwszym sezonie. BBL, oczywiście, no tutaj Paura, Turko, to jest roster, który będzie się bił gdzieś o tę lokatę, myślę, tak, ostatnią pod strefą playoff. No i jeżeli chodzi o tutaj playoffy, no to dla mnie no-brainerem w tym momencie jest to, że po prostu M3 Champions wygrają tę grupę, ekipa Guild Esports będzie na drugim miejscu i pomiędzy Team Liquid oraz Navi moim zdaniem stoczy się walka o lokatę numer 3. I w Navi widzę potencjał na to, żeby zrobić te playoffy. Tak jak widziałem potencjał w Navi w pierwszym sezonie i oczywiście ten potencjał nie do końca został zobrazowany, bo udało się wygrać tylko 2 z 3 spotkań, to i tak dla mnie 2 z 5 spotkań, to nie ulega dla mnie wątpliwości, że Navi też nie zrobiło zmian, ciężko przepracowało ten okres i jest w stanie gdzieś, myślę, jak najbardziej o to trzecie miejsce powalczyć o playoffy. Mniejsza z tym, że w playoffach raczej im wielkich szans nie daje, ale wierzę, że te playoffy są dla Navi pewną opcją. No i teraz tylko pytanie, co z Teamem Liquid. Wiemy, że Team Liquid ma cykl. Kompozycja numer 1, wygrywamy przez 2 tygodnie, potem przez 2 tygodnie przegrywamy, idziemy do kompozycji numer 2. Kompozycja numer 2 nie działa, ale nagle wygramy szczęśliwie 2-3 mecze. Dobra, whatever, wracamy do kompozycji numer 1, znowu coś się nie układa, a może by tak kompozycja numer 3. Sliggy jako mega kreatywny gość, który ma naprawdę dużo w zanadrzu, potrafił często te fajne kompozycje wymyślić, aczkolwiek one nie bardzo dawały gdzieś efekt. Mam na myśli to, że po prostu mózg Sliggiego niewiele ma tutaj do zrobienia, jeżeli roster często zawodzi w przeróżny sposób. I myślę, że niestety Soulcas znów zawodził indywidualnie. To były takie etapy, gdzie Soulcas historycznie był bardzo słabym zawodnikiem Teamu Liquid. Wydaje mi się, że był po prostu obok Kryptixa, czy wcześniej obok, przepraszam bardzo, Ekelsa pierwszy do wywalenia, ale później miał ten swój redemption moment, tak? Link bardzo stabilny dalej, oczywiście też miał słabe momenty, ale wciąż bardzo solidne ogniwo. Więc moim zdaniem w Team Liquid potrzebna chyba będzie zmiana. Jeżeli nie teraz, no to za jakiś czas Soulcas będzie musiał zostać pożegnany i Team Liquid będzie musiało sprowadzić takiego gościa, który niekoniecznie będzie jakimś kolejnym super heavy fragerem, bo w Liquid każdy ma potencjał na to, żeby tym heavy fragerem być. Chodzi o gościa, który da stabilność, który da pewien cement, ok, co mecz przynajmniej gwarantuje te 15 fragów i to, że nie odwala jakiejś maniany. Myślę, że takiego gościa troszeczkę brakuje w Team Liquid.
Soulcas, no chyba, że Soulcas znów będzie miał swoje odrodzenie. Chyba że znowu właśnie tak jak, nie wiem, chociażby ten okres, wydaje mi się, VCT Champions. Tam przecież Soulcas prezentował się naprawdę, naprawdę świetnie. I chciałbym zobaczyć to z powrotem, no bo Soulcas generalnie nie jest złym zawodnikiem. Po prostu jest niestabilnym zawodnikiem. To są dwie różne rzeczy. Więc ja uważam, że Navi realnie może over Team Liquid awansować. Może BBL jakoś magicznie włączy się do tego wyścigu. No ale ciężko, ciężko mi uwierzyć na ten moment w to, że turecki roster może gdyby... Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem, nie mam pomysłu jakby jak tureckie zespoły mogłyby wzbić się gdzieś ten poziom wyżej, tak jak Supermassive Blaze przez chwilę miało ten swój, powiedzmy, moment chwały. Wydaje mi się, że te czasy niestety na razie bezpowrotnie gdzieś odeszły i po prostu tak to wygląda. Także jeszcze raz podsumowując, tutaj Matix na pewno jakoś ładnie gdzieś tę organizację wyklika, żeby się pojawiły na ekranie. Uważam, że z grupy A awansuje do playoffów FPX, Acend i FOKUS slash LDN United, OG LDN United, a z grupy B wydaje mi się, że to jest po prostu M3 Champions, Guild Esports i do tego Natus Vincere slash Team Liquid. No między tymi zespołami będzie się toczyć walka o trzecie miejsce. W grupie A będzie to FOKUS i OG LDN United, a w grupie B będzie to Team Liquid i Natus Vincere. Takie są moje typy. Zweryfikujemy oczywiście za kilka tygodni, na ile te typy są oczywiście prawdziwe. No i co? Mam nadzieję, że też będę mógł Was gościć na Watch Party z VCT Challengers. Na razie czekam na rozpatrzenie mojego wniosku a propos tych Watch Party, ale jeżeli tylko się dowiem, że Watch Party z VCT Challengers będę mieć, to dam Wam znać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli oglądacie to w poniedziałek w godzinach tych porannych, kiedy była publikacja, to zapraszam wieczorem jeszcze na przegląd ligowy i od około 20 na Twitchu radiokasty z VRL-a francuskiego, a jeżeli oglądacie to później, no to już prawdopodobnie te pozostałe rzeczy są, w sensie przegląd ligowy już jest też na YouTubie do obejrzenia. Dziękuję bardzo, łapka, sub, wiadomo i nara. Elo.